Od dziś można kupić nowe bezprzewodowe słuchawki Sony ze średniej półki, model W F C siedemset dziesięć N. Testuję je od kilku dni. Pudełko jest oczywiście ekologiczne. W nim znajdziemy słuchawki, kabelek do ładowania, komplet gumek i dokumenty. Etui jest z tworzywa i mówiąc szczerze, wygląda dosyć tanio. Z tyłu mamy przycisk do parowania oraz wejście U S B C. Słuchawki mają kształt pchełek, bez żadnych wystających pałąków, leżą w uchu, przynajmniej w moim, bardzo wygodnie. Podoba mi się pomysł na sterowanie, które tym razem jest dotykowe. W starszym modelu C siedemset N mieliśmy dwa przyciski. Panel jest duży, delikatnie zagłębiony, więc doskonale trafia się w niego palcem, a reakcja na dotyk jest znakomita. Oczywiście akcje do gestów, osobne dla lewej i prawej słuchawki, możemy przypisać w aplikacji. W niej ustawimy też jakość dźwięku, możemy też nauczyć słuchawki naszego zachowania, tak by automatycznie dostosowywały dźwięk do miejsca, w którym jesteśmy, domu, pracy albo siłowni. Na dużą pochwałę zasługuje jakość rozmów. Gdy jesteśmy na dworze, słuchawki automatycznie wycinają dźwięki ulicy i podbijają głos rozmówcy. I najważniejsze, jakość muzyki jest doskonała. Separacja poszczególnych pasm zasługuje na słowa uznania. W połączeniu ze skutecznym A N C słuchawki pozwalają się zatopić w ulubionych dźwiękach na długie godziny.